Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w grze Nine Kings. Oczywiście lecimy z trybem przygody, bo już trochę misji zrobiliśmy w tym trybie. Kto nie widział, to polecam zapoznać się z playlistą. Po raz pierwszy odblokowaliśmy nową frakcję. Król Czarów, Inkantacja, Księgi Czarów, Ślepi Wasale, Wstrętni Wrogowie. Zabawimy się, mój panie. Warunki. Zaczynasz z dziewięcioma kartami zaklęć w ręce. Zaczynasz z czarnoksiężnikiem i magiem na polu bitwy. Okej. E, I to chyba też się odblokowało. Królewska Straż. <clears throat> Wrogowie są silniejsi niż myśleliśmy, mój panie. Królewska Straż jest silna, ale nie wiem, jak długo wytrzyma. Warunki. Zaczynasz z paladynami w stalowych zbrojach. A czy tak będziemy tankować i rozumiem, że tu jest farma, a tu jest kowal. A tu jest zamek. Okej, to chyba już widzieliśmy. To jest to takie straszne moim zdaniem. A tu, o, piece. Król kamienia chce nam odebrać naszych kowali, mój panie. Skoro tak bardzo tego pragnie, dajmy mu skosztować naszej stali. Warunki. Zaczynasz z kowalami i wieżami zwiadowczymi. Zaczynasz z dekretem ognista kula. Ale co, już mamy zabudowane wszystko? Dobra, sprawdźmy to tak z ciekawości. <clears throat> Jest rok siedemset siedemnasty. To są moi wrogowie. <clears throat> Tak, mamy już zabudowane wszystko. I mamy rok jedenasty. Mhm. Tu się w zasadzie nic nie robiło, prawda? <laughs> Nie, nie wiem, czemu chcę biegać po mapie. E, dobrze, czyli co my mamy? Murotwórca, budujemy mury obronne w twoim królestwie. Zdrowie sześć zet. Drugi raz to samo. Kowal, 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 tylko że to jest trzeciopoziomowy. A to jest drugopoziomowy. To jest nasz mały zameczek. Wieża zwiadowcza strzela potężnymi strzałami w pojedynczy cel. I jest jeszcze wieża zwiadowcza trzeciego poziomu. A to jest pierwszy, to jest drugiego, a to jest... Aha, czyli mamy trzy wieżyczki, a kowal działa do siły sąsiadujących oddziałów i budowli. No to dobra, to ten kowal działa, ten kowal działa, ten kowal działa. Muratwórca po prostu buduje mury, okej. Czyli tak wieżyczkowo. Awansuje wskazano A. Odblokowuje działki sąsiadujące z celem. Karty celu wracają do twojej ręki, maksymalnie trzy kopie. Czyli jak tu bym kliknął, to to i to zostanie usunięte. As I understand. A co jakbym to <laughs> na tym użył, usunąłby zamek? Um, I kopie i karty celu wracają do twojej ręki. Czy jakbym na tym użył, to bym mógł od razu sobie murki zrobić, tylko że to stracę, to nie. Kurczę, no to, to już jest taka logiczna zagadka, jak to zrobić.
Dobra, użyję tylko, żeby... Z, bo to nie, podkre- nie podświetla, ale raczej... A nie, dobra, czyli chodzi o odblokowanie, a nie o usunięcie. No dobra. Okej. Okej, czyli tak to działa. No to tutaj jakbyśmy dostali to jakiegoś kowala lepiej, nie? A ten murotwórca to sobie może iść gdzieś na, na róg. Czy chyba, że jeszcze... Hmm. No bo tutaj jeszcze byśmy mogli też, albo właśnie, w sumie możemy to po prostu wpychać tu. Tak możemy robić awansik. Co powinniśmy dostać? Może więcej kowali, żeby tych kowali poulepszać. Dobra, weźmy tu. Mm, tylko wziąłem złego, bo on był trzeciopoziomowy w sumie, ale, ale dobra. Ten jest ten na, na ten, na więcej za, zasługuje. Tego bardziej tu bym chciał. Tak, tak trochę, tak trochę inaczej poszliśmy z tematem. No te mury nam muszą tutaj uratować dupsko. A, mamy jeszcze ten ogień, tak, że strzały zamku tworzą na ziemi strefę zadającą obrażenia, ale tylko zamku. A mogę robić jednostki. Eee, hmm. Czyli jakbyśmy mieli farmę, to i żołnierzy byśmy mieli więcej. To farma tu i tu i tu żołnierz. Chyba że farma tu i tu i tu. Tu by przynajmniej dostawał z kowala. Na razie żołnierz. Dajemy go tu. Tu też mu wzrosną obrażenia. <clears throat> No te balisty może problematyczne, ale no, wytrzymały te murki. Eee, co roku zwiększa o dwa procent obrażenia zadawane przez wszystkie wieże i bazy. Chyba chcemy to. Podwaja wszystkie statystyki wszystkich oddziałów. No mamy żołnierza, ale nie wiem, czy to nie za mało. Odrzuć bieżącą rękę, otrzymaj jedną kopię każdej z kart swojego króla. Za każdym razem, gdy wróg zaatakuje twoją jednostkę, jego stopień zatrucia zwiększa się o jeden. Szczerze przerzucę raz. Twoje budynki wsparcia wykorzystują swoje efekty dodatkowy raz. Budynki wsparcia, mówimy o tym, to jest budynek wsparcia.
Wziąłbym to, no, sprawdźmy. E, co roku zwiększa o dwa procent obrażenia zadawane przez wszystkie wieże i bazy. To to można gdzieś tam wcisnąć byle jak, byle gdzie. Chyba tak, tam bardzo dużo obrażeń wskoczyło. Wieżyczki wzmocnimy i będzie git. Chociaż no tutaj trochę, trochę idzie. Może nie będzie git, ale palą się jeszcze frajery. Więc jest, to się nagrywa tak, czy jest, jest nadzieja. Kowala możemy ulepszyć. E, tego byśmy ulepszyli kowala. Pu, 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 pu. No wiadomo, na razie armii to my nie mamy żadnej. Ta farma tu by się przydała. No i wzmocnić mury by się przydało. Nie wiem, to, to albo to, myślę. No taka mobilna wieża nie byłaby taka tragiczna. Tutaj. Ona by jeszcze była boostowana przez to. Dobra, zaryzykuję, w mobilną wieżę pójdziemy. Drap, drap. Tu może bym coś odblokował jeszcze, to jakieś dodatkowe boosty by poszły, może, może. Czekajcie, bo właśnie tego pola nie mam. Ja tu chciałem farmę, tu pola tego nie mam. Dobra, odblokujmy tak. Ognista wieża idzie tu. Pu, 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 pu. Jedziesz! Bzz. No trochę pali, pomaga w tym paleniu, nie? Zawsze coś, tylko tutaj dostajemy mocno po dupie, w sensie moje mury. Rozwalą mury. Dobra. Ledwo, bo ledwo. Eee, ulepszmy wieżę zwiadowczą. Ta ma trzeci. Ta ma drugi. Ta ma pierwszy. Może ulepszmy te. No te balisty tu mocno biją mimo. Ojejku. Panowie, panowie, nie wolno wam niszczyć moich murów. Jest zakaz bicia murów, zakaz bicia murów. Za... Dobra, udało się. Ta wieża mobilna jednak daje radę. Eee, trebusz, wieża wielocelowa strzela jeden dodatkowym pociskiem na budowlę w królestwie. To będzie dużo strzelać. I to jest wieża. Czyli... Cholera, ten... Dobra, niech będzie. E, czyli, czyli... Czyli, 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 czyli. Czyli, czyli. Jakbym tutaj dał jeszcze kiedyś kowala, to tutaj ten trebusz byłby git. I think. Tylko że on jest wieżą, więc jakbym tutaj o farmę, to tam by nic nie dało. Cholera, trudno.
A i tutaj dostaniemy wciry. No, o, o, o. Wciry dostanę. Chyba że kuski zaciupamy. Dobra, nie dostałem wciry. Niszczy wskazaną działkę na zawsze, automatycznie aktywuje... W... Aha. A może pustą działkę zniszczyć? Ale no nie. Duplikuję wskazaną działkę i wszystkie statystyki na sąsiadującej działce pustej. Ale kupa trochę. Chyba że chcemy wieżyczkę. Tego nie chcę, ale przerzucę raz. Chociaż nawet nie wiem, jakie tu mogą być lepsze karty. Awansuję wszystkie działki sąsiadujące po przekątnej. Czy jakbym tutaj to dał, to to awansuje, to awansuje. A tego już nie awansuje, ale to by awansowało. Dobra, szczerze wezmę to i zaraz będę myślał. Po przekątnej. Jakbym tutaj dał, to nic to nie da. Jakbym tutaj dał, to to awansuje i to awansuje. Jakbym tutaj dał, to to awansuje i to awansuje. Może zamek wypadałoby awansować bardziej. Chociaż... Dobra, szczerze wezmę tak. Tam poszedł awans w te dwie działki. No i przynajmniej mocniejsze mury. Niestety teraz już raczej się przebiją, co? Uuu, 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 ledwo, ledwo. Eee, I co, chcemy tę farmę zapyziałą? Dobrze, dajmy tę farmę zapyziałą. Uuu. Niszczy wskazaną działkę, by awansować o poziom sąsiadujący. Ma to jeszcze sens? Chyba nie. A mogę awansować, znaczy niszczyć pustą działkę? Bo to jest niszczenie, że usuwa budynek, czy niszczenie, że przestaje być działką? Hmm. Hmm. Karty celu wracają do twojej ręki. A może byśmy sobie... Nie, dobra. Um... Ma, przerzućmy. No murotwórcę już nie, bo jest. Chyba że więcej chcemy murów. No zamek można było ulepszyć, a trochę lamerski kupować to u kupca.
Uderzenie smoka. Nie. A przerzucę jeszcze raz tutaj. No bo to już jest trzeci, nie? Ognista wieża i trebusz. Albo farma. Dobra, ognista wieża, chodź. Ja w sumie mogę stać mnie, dobra, to i trebusz, chodź. Farmy już nie kupię, to, to nara. Ognista wieża, myk. Teraz będzie ten. No dobra, niech będzie. A, bo ja farmy dalej tu nie postawiłem, tak? A trebusz, myk. No i ta farma <laughs> dla tych. Proszę, zwerbowano, wow. <laughs> Umarli w trzy sekundy. Nie, dobra, chyba sobie radzimy z tym królem. Jego balisty są mocne, ale no to są balisty. Dobra. <clears throat> Kamieniołom ma poziom pierwszy cały czas. Dobra, kamieniołom chcę. Ja mam dalej te dwie karty awansujące działki, ale można je sobie zostawić na sam koniec ostatecznie, nie? Co nam tam będzie brakowało, to nam ulepszy wtedy na koniec. O, to już przejdzie. Za dużo tego, ale ledwo, ledwo. Kurde, ledwo, ledwo tam. Ajajuj. Dobra, żołnierzy ulepszmy. Wszystkie oddziały dupa. Zamrożone, ogłuszone lub zatrute jednostki otrzymują plus pięćdziesiąt procent obrażeń. A za, za palące się nie ma? Przerzućmy to. Łucznicy dupa, podwaja obrażenia krytyczne, zwiększa zasięg obrażeń ataków obszarowych. A wpłynie to na to? No bo to jest atak obszarowy raczej. Więc może. A więcej żołnierzy. Pu, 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 pu. Jak są balisty, to dajemy radę. Jak nie ma balist, to nie dajemy rady. Taka smutna prawda. I co, jest więk... Ej, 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 no! No chłop się jeden przedarł, co to miało być? Ataki sąsiadujących działek zadają teraz obrażenia od trucizny. Eee... Okej, nie byłoby takie złe. Bo rozumiem, że to nie wykluczy tego, prawda, w przypadku zamku. Mam nadzieję, że w ogóle, no raczej tak, bo tam się świecą. Dobra, palimy i trujemy. No to to już w ogóle jest super połączenie moim zdaniem. Ale tutaj... Może drugie mury by się przydały. Jeszcze jakaś wieża ma... Tak, no to możemy wieżę ulepszyć. Te byśmy ulepszyli. Pu, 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 pu. Dobra. No wiadomo, ci moi żołnierze, no to... No to, no to. Dobra. Jedna porażka wiosny nie czyni. Mury y, ognista jest na drugim. To możemy ulepszyć ognistą.
Tu będzie rozbuduj, no to gdzie byśmy wzięli pole? Tu? Żeby coś, co boostuje? Może? Może. Dobra, ognistą wieżę ulepszamy, awansik jest. Ładna wieżyczka i lecimy. No tutaj mamy prawdziwą obronę zamku, ale ci się mogą przedrzeć, bo są dość mocni. Jednak nie mogą. No i git. Eee... Kowale wszystkie tu już trzeci mają, ale czy chcemy tu jeszcze dorzucić kowala? Tu i tu? Okej. Niech będzie. Właśnie połączymy to z tym. Tu bym wziął i tu kowal. Pyk. Pu, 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 pu. Dobra. Pytanie, czy ma to sens, jeśli chodzi o ulepszanie e, żołnierzy, bo oni umierają w trzy sekundy, no ale... Ognista zamek chyba cały czas jest na pierwszym, nie? Dobra, ulepszmy w końcu zamek. Pyk. Dobra. Może to nam troszkę pomoże. Do króla się... Rada Królewska. Dajemy radę, dajemy radę, dobra. Myślałem, czy może by się przydało leczenie, ale chyba nie. Farma jest na pierwszym. Dobra, wezmę ją, chociaż nie czuję tego, ale proszę. Więcej, <laughs> więcej żołnierzy. <laughs> Oni nie przeżywają ani trochę. Nie. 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 Podwaja wielkość H P obrażenia. Duplikuje, to już nie ma sensu. Dobra. Gigantyzm na żołnierza. A mogę? Nie, skazany oddział, to tylko może być tu. Rozumiem, tu już na czerwono się świeci. Wy nie jesteście oddziałem. <laughs> Siups, dobra. A to mam większych żołnierzy. Będzie lepiej widać, jak umierają. <laughs> No, tyle z nich było. Wow, babciu. E, kamieniołom ma poziom drugi. A tu jeszcze jest balista. Jako jednostka, nie? Dobra, weźmy jeszcze kamieniołom. Otrzymuję jedną dziką kartę za każdą posiadaną przez ciebie pustą działkę dupa. Zapewnia dodatkową, zupełnie losową kartę w każdy nieparzysty rok. W momencie, jak tu już końcówka jest, nie ma sensu. Pozwala wybrać trzy nowe działki do odblokowania. To nie ma sensu już w tym momencie. Przerzuć. Przywróć wszystkie stracone życia. Zwołuje Radę Królewską z ekskluzywnymi dekretami pozostałych królów. Ale że już teraz? Wezmę to, chociaż zaraz się okaże, że przegram te dwie bitwy i nie dojdę do bossa. Dobra, trudno, bierzemy wielokulturowość.
Karty u kupca kosztują połowę ceny. dziesięć procent wszystkich przeciwników zamienia się w żaby. Efekt wszystkich kart niszczących działki jest stosowany plus jeden raz. No albo biorę abracadabra, albo przerzut. No jeszcze jest kupiec. Dobra, biorę abracadabra. dziesięć procent wszystkich przeciwników zamienia się w żaby. I kamieniołom sobie ulepszmy. Były tam jakieś żaby chyba. Czy białe coś, to raczej żaby. Dobra, jest git. Jest git. Jest, jest bardzo dobry git. Eee, paladyn, łucznik, stalowa zbroja. Stalowa zbroja na żołnierzy. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Trzeba to trzeba. Wow, wiele to im nie dało. Nie no, patrzcie, żyją. Wow. A teraz jest kupiec. Kocioł biorę. Dobra, biorę kocioł. O, mogę kocioł, to będzie, bo kocioł jest na pierwszym. To karta, karta, dobra. Możemy kocioł. A wieża jeszcze można, można ulepszyć. Więc za dwadzieścia dziewięć już nic nie zrobię, więc opuść. E, kocioł, kocioł, wieża. Pu, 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 pu. Ale wielki ten kocioł, zaraz coś tam wskoczy do niego. Dobra. No to czeka nas walka z Bosiurkiem. Zamek chyba do tej pory nie ma trzeciego. A tam bądźmy mili i dajmy zamkowi trzeci poziom. Pu, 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 pu. Zobaczymy, co będzie z bossem. Eee, rurira. No, no tutaj dupa, nie mamy już pustej działki, a nic nie ulepszę. Eee, przerzuć ognista i dupa dalej, bo ognista wieża jest trzeciopoziomowa. No znaczy tak, inaczej, bo ty masz konkretnego czopka. Konkretny czopek nic ci nie da, bo już wszystko masz ulepszone. Chyba że to jest, ale to też już jest ulepszone. Trebusz nie jest ulepszony w sumie, dobra. To jeden przerzut jeszcze licząc na trebusz. Dziękuję bardzo, jest trebusz. Król kamienia przeprowadza ostateczny szturm. Musimy zagrać. Trebusz ulepszony, dzika karta. Co tu nie jest ulepszone? No to na pewno. Żołnierze w sumie. I farma to już dupa tam. Dobra, żołnierzy ulepszmy. To ma trzeci, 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 trzeci. I tu będzie drugi. Dobra. O kurde, jaki byczek. Połowa żołnierzy sobie poszła w trzy sekundy.
No dobra, dostaję mocno. To nie było takie straszne, a myślałem, że będzie straszne. No jedno żyćkę, żyćko straciliśmy mimo wszystko. Bywa. Ja, ja tu muszę klikać. Eee, następne zadanie. Pip, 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 pip. Kontynuuj. Uuu, i kolejna frakcja odblokowana. Ale to nie dziś. Jeśli ten materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić oraz skomentować. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się.